Dziwne, skąd się wzięło to wielkie pudło? Nic nie zamawiałem, a wy dziewczyny? Ja też niczego nie zamawiałam. Ja też nie, może Samantha? Ja? Na pewno nie ja. No, jeśli nikt niczego nie zamawiał, ale się pojawiło, to znaczy, że to będzie nasz prezent. Ojej, to czekoladowa fontanna! Czekoladowa? A tak, tak, to moje zamówienie, oddajcie mi to. Jeszcze czego? Nie ma sensu kłamać. To moje zakupy. Nie ma mowy, fontanna jest moja, cofnijcie się. Cicho! Zatrzymajcie się na chwilę i przestańcie się kłócić. Wiem, jak rozwiązać wasz problem. To challenge rozstrzygnie, kto z was zdobędzie nagrodę. Witamy w challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy?
Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia.
Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom.
Yes!
Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat?
What?
Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Mogę zacząć pierwsza? Jestem bardzo ciekawa, co mnie czeka. Dobra. Po co mi kaktus? Jest taki ostry. I na pewno niesmaczny. Auć! Jak mam go zjeść, skoro cały palec jest czerwony i spuchnięty od jednej igiełki? Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
P-U.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Please.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Okay.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam?
Wow.
Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.
Okay.
A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
What?
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Wow.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki.
No.
Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia. A co ja mam? Ła, czerwony i spuchnięty od jednej igiełki. Nie wiem, jak zamierzasz go zjeść, ale nie masz wyjścia.